Ruszyła kampania informacyjna programu rządowego Rodzina pięćset plus. W związku z tym w piątek ósmego kwietnia do Brzozowa przyjechał informacyjny bus pięćset plus Wydziału Polityki Społecznej Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego w Rzeszowie. Osoby zainteresowane mogły uzyskać informacje dotyczące świadczenia wychowawczego od kierownika oddziału nadzoru pomocy społecznej Anny Dziedzic. O jakich przepisach prawnych należy poinformować osoby ubiegające się o świadczenie wychowawcze?
Od pierwszego kwietnia rozpoczęła się realizacja rządowego programu Rodzina pięćset plus, czyli weszła w życie ustawa o pomocy państwa w wychowywaniu dzieci. Każda rodzina, która ma dziecko do ukończenia osiemnastego roku życia, może złożyć wniosek i otrzymać świadczenie wychowawcze w wysokości pięćset złotych, oczywiście netto. Świadczenie to przysługuje na każde drugie dziecko i kolejne bez względu na dochód. Natomiast w przypadku ubiegania się o świadczenie wychowawcze na pierwsze dziecko obowiązują kryteria dochodowe, czyli rodzina, która, której dochód nie przekracza osiemset złotych na pierwsze dziecko, może się ubiegać o to świadczenie również na pierwsze dziecko. W przypadku, kiedy w składzie rodziny jest liczone, jest osoba niepełnosprawna, dziecko niepełnosprawne, to wtedy ten, to kryterium dochodowe jest większe, wynosi tysiąc dwieście złotych.
Ruszył program Bus Informacyjny Rodzina pięćset plus. O co najczęściej pytają osoby przychodzące uzyskać informacje?
Tak, od początku realizacji tego programu rozpoczęła się też taka właśnie akcja informacyjna. My jako przedstawiciele Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego będziemy odwiedzać wszystkie gminy na terenie województwa podkarpackiego. Taka akcja prowadzona jest również w innych województwach na terenie całej Polski. Próbujemy dotrzeć do wszystkich osób zainteresowanych, odpowiedzieć na takie no, najtrudniejsze pytania. Te najtrudniejsze pytania dotyczą przede wszystkim sytuacji dochodowej. W przypadku ubiegania się o pierwsze dziecko, znaczy o świadczenie na pierwsze dziecko, tutaj no, ważne jest, aby osoby jakby no, wykazały się tym dochodem. Niemniej należy tutaj pamiętać, że osoby, które osiągają dochody opodatkowane podatkiem dochodowym, nie muszą składać jakby żadnych zaświadczeń, bo o to też są pytania dotyczące swojej sytuacji dochodowej za rok dwa tysiące czternasty, ponieważ ten rok akurat jest brany w tym okresie zasiłkowym pod uwagę. Natomiast w przypadku, gdyby nastąpiła utrata bądź uzyskanie dochodu, to tutaj już potrzebne będzie, potrzebny będzie dokument, który jakby potwierdzi tą uzyskanie bądź utratę dochodu. I tutaj tych pytań jest najwięcej. Jakby w trakcie tego wypełniania wniosku osoby muszą jakby zauważyć, że takie pytanie w trakcie, mówię, wypełniania tego wniosku jest. To znaczy musi każda osoba zainteresowana zaznaczyć Tam informację, czy nastąpiła w jej przypadku utrata dochodu, bądź nie nastąpiła. Jeśli nastąpiła, to tak jak mówiłam, musi potwierdzić jakimś dokumentem utratę bądź uzyskanie tego, tego dochodu w porównaniu do roku dwa tysiące czternastego.
Annę Dziedzic przywitał kierownik Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej Bogdan Błaż oraz kierownik działu świadczeń rodzinnych Jolanta Łuksa, która w związku z trwającym programem Rodzina pięćset plus podała informację dotyczącą ilości przyjętych wniosków na dzień ósmego kwietnia. Ile wniosków dotyczących świadczenia wychowawczego zostało złożonych w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej na dzisiejszy dzień?
W dniu, na dzień dzisiejszy, czyli na godzinę dwunastą, mamy sześćset czterdzieści dwa wnioski złożone drogą papierową, natomiast drogą elektroniczną złożono sto trzydzieści pięć wniosków.
Jedna z osób ubiegających się o świadczenie wychowawcze wyraziła swoje zdanie na temat dostępności do informacji dotyczących programu Rodzina pięćset plus. Dzisiaj w Brzozowie był bus informacyjny programu Rodzina pięćset plus. Czy ma Pani udzieloną dobrą informację dotyczącą tego projektu?
Tak, oczywiście wszystko jest jasne. Myślę, że nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich mieszkańców Brzozowa, którzy byli tym zainteresowani. Jak najbardziej był bus tutaj w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. Również panie bardzo miłe udzielają fachowych informacji. Właśnie idę załatwiać formalności.
Potrzebne informacje dotyczące świadczenia wychowawczego znajdują się na stronie internetowej Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Brzozowie.